Cześć i czołem, tutaj xComandosikPL, witam i zapraszam was na 81. part z serii Przygody z Margonem. Dziś jesteśmy na Zemynie. Od razu was informuję, że wrzucę dziś również klip z Arcymaga, bo biłem go na Nemesis, lecz nie na swoim komputerze, tylko na laptopie, gdzie praktycznie nie mam Camtasia Studio i nie mam jak po prostu obrobić ten film w moje intro oraz tak jakby okładkę startową. Dzisiaj jest ze mną taki dziwny, a zarazem śmieszny króliczek o niku Hoj.
Dzięki, <laughs> siema.
Hoj wam opowie, co dzisiaj będziemy robić, a może ja przejdę do realizacji. On tutaj będzie się wypowiadał.
Tak więc dzisiaj wybierzemy się do kopalni w Karkahan, znaczy przedmieście Karkahan i pokażę wam tam drogę na tego lisza, który tam się znajduje, a następnie pójdziemy do Werbin i wybierzemy się na podróż, nie tam, na w prawo, komandosik.
Dobra, już idę.
I pójdziemy na Demilisze, pokażę wam drogę na Demilisze, tam do Grabardun.
No, tam można sobie fajne miksy kupić. Ja przy okazji się wzbogacę w miksy, które będą mnie leczyły. No to co? Idziemy.
Chodź za mną. Proszę.
Czekaj, jakoś dziwnie mi się ładuje, pewnie przez te dodatki, ale Margomap jest praktycznie mi bardzo, bardzo, bardzo potrzebne.
No i praktycznie z dodatków najbardziej minutnik, jak się tam szło, czekaj. Chyba tędy. Nie, nie, dobrze idziesz, dobrze, dobrze szłeś. Tam u góry, tam masz, widzisz takie u góry jest taki ten, tam trzeba przejść tak jak na Archantopii.
Wiem, wiem, widzę. Na piętro drugie. Tutaj mam nawet gacka szarego. Nietoperza.
Fuck, jakieś lagi, czekaj, muszę to otworzyć.
Jeszcze chciałbym was trochę przeprosić, bo ten mikrofon mam chyba bardziej czuły niż tamten, którym nagrywam zawsze. Bo tutaj, nie wiem, czy słyszycie, trochę psy szczekają, ale to już nie moja wina.
Źle poszedłeś, w prawo musisz iść.
Nie, przecież mogę tutaj przejść.
Nie, nie, ale to nie na P2 idziemy, to tutaj już.
Gdzie?
No teraz patrz, źle poszedłeś.
GG.
W prawo idź tam, teraz poszedłeś w lewo. No wróć się, idź w prawo, cały czas, ja ci zaraz tutaj wysyłam.
W które? Moje prawo czy twoje prawo? Zależy, jak ty stoisz.
Co tutaj, chodź za mną. Już błagają PvP, Dragon, dobra, chodź i patrz, to jest taki myk.
O, Dolan wariacie.
<laughs>
O, kościany sługa. Czekaj, ej, poczekaj chwilę, się zgrupujemy, słyszysz?
Jak ty...
Nie szalej, Dolan.
Dobra, dobra, sorry.
No i teraz możemy atakować. Ty nie masz wyzwa, tak?
Nie mam co to, ale nie, co to dam radę, ja tu go ściągnę nowe hity.
Nie, listę taka ciota. <laughs> Nie żartuję.
Jak ty prawie, jak ty prawie.
Ale, no...
<laughs> Przyznam.
Chciałabyś.
Chciałem. <laughs> Dobra, to teraz jak? Nagrywamy jak idziemy do Karkahan i TP do Werbin, czy robimy cięcie?
Nie no, możemy nagrywać, co ty taki krótki film chcesz rzucać.
Dobra, sorry. Tylko to będzie, chłopie, droga do Grabar, to będzie trochę trwała.
No ale chyba jak pokazujesz drogę do Ograban, no to chyba lepiej pokazać drogę niż stanąć przy wejściu i powiedzieć, <laughs> pokazam wam drogę.
Ale no... Nie no, przecież, ale ja chcę tylko, że... A no nie, no w sumie to będzie krótko, no dobra.
Jak chcesz, to możesz u siebie cięcie robić, a tam dla mnie to bez ograniczeń.
Nie, nie, no.
Chodź.
Dla mnie są, mam strasznie słabego neta.
A to najwyżej na noc nastawisz, to ci się przez całą noc powinno wgrać.
Nie, nie, no przez noc, znaczy ja dzisiaj znowu będę grał do rana. Jak coś.
O, się jeszcze musisz chwalić, maniaku.
<laughs> Trzeba stać na pytanie. I ogólnie, aha, będziemy szli z Werbin. O fuck, to będzie trochę trwało.
No, kilka lokalizacji, może przy okazji znajdę tego karma, to ubiję mnie, ty już nie możesz bić. No to ja solo nie dam rady.
A sorry. No, no nie dasz rady, nie dasz.
Czekaj, na Nazengo, na tym wojowniku, no to spokojnie ogarnąłem bez najmniejszego problemu, ale tam wiesz, mam 60 level, wiem, że umiejętności są tam znakomite, bo praktycznie w ogóle na priwa nie wchodzę. Tak tylko, żeby, nie wiem, zabić Herosa lub po prostu do filmu poszukać. Patrz, jak cię już wyprzedzam.
No, jak to... <laughs> Spadaj, tak będę pierwszy.
Na zamianie powiem wam szczerze, że postanowiłem dobić 60 level i wzbogacić się w parę heroików, po prostu na nie zarobić. Lecz po prostu pierw moim priorytetem jest wbicie na klasyku do elity. Czekajcie, jakiś gość miał jakiś dziwny nick. Nie wiem, myślałem, że... Wbić, żeby po prostu stanąć sobie na myszce. Tam mam jednego kolegę, z którym wiem, <laughs> że na przykład się z nim zgrupuję i będę mógł z nim bez przeszkód zabijać po prostu tą dwójeczkę. A tak, jakbym stanął na tym Bertku, na którym tak bardzo chciałem, no to on ma trochę mocną obstawę, no i na 200 levelu próbowałem, nie dałem mu rady, zabiłem praktycznie całą obstawę, zabrałem mu 8% i walnął mi CBK i praktycznie mnie... Ja mu walnąłem, zdjąłem mu całą obstawę, walnąłem mu z celnego, zabrałem mu 8%, no i wywalił mi cios bardzo krytyczny, no i było praktycznie po mnie. Po mnie już mnie zdjął.
No wiesz, komu się trzeba umieć grać. A tak zacznijmy.
No wiesz, jak miałem, mam 29k HP na 200 level, może mam już 30, nie wiem, około 30k mam, dajmy tak na to, tak to ogólnie powiem. A on mi walnie krytyka 18k, no to wybacz, jak mam z nim wygrać, jak on ma jeszcze taką dobrą obstawę. Chyba żebym był wojem, albo bym był palem, że walnie mi 18k, a ja się uleczę 16, no to przepraszam, ale on może mnie, wiesz, praktycznie smoknąć, a...
No to jak ja... Jak ci mówiłem kiedyś, że koleś na Goplanie bez cybekami walnął 8K, no to na hita mi szedł, bo ja mam 7,9 KHP.
Ale że Goblana ci tyle walnęła, czy jakiś gościu?
Nie, koleś 6, 8 woj, 8, 6 woj znaczy się.
<laughs> A to chyba bez CBK ci tak wywalił ładnie?
Z jedną legą, bez CBK. Bez CBK na hita mu zeszło. Miałem 100%, bo weszły mi dwa odepchy. Musiał robić do mnie 4 kroki. Zrobił 4 kroki, znowu dwa odepchy mi weszły tak z rzędu. I musiał zrobić znowu kroki. Zrobił dwa kroki, zostało mu chyba tam z 13%.
A to chyba...
I taki pierwszy hit, bez niszczenia pancerza, bo to pierwszy hit, 8 na hita mu zeszłem. Na full P, rozumiesz to?
A ja...
To jest niemożliwe.
Czekaj, ja ostatnio pamiętam... To był jakiś czas temu, grałem po prostu i byłem na Razuglagu, miałem 60 level i zaatakowałem Razuglaga, co nie? No i on chyba na 60 levelu walnął mi jakiś cios Very Street, coś takiego. Nie wiem, chyba coś się z komendą popsuło, jeszcze nawet wtedy nie miałem żadnego pojęcia o nagrywaniu, o YouTubie, o niczym. I bym to nagrał, jak walnął mi jakiś Very Street, nie wiem, o co nawet chodziło. Jakiś cios, że mnie zdjął na hita, normalnie miałem 100%, on mnie zdjął na hita.
What the fuck? What the fuck? <laughs> Jezus, jakiś bóg.
No jakiś bóg, bo pisał jakiś plus Very Street.
Może haks od Zahaka. Miał haks od Zahaka na moc Tytana.
<laughs> Na moc jabłuszka.
Możliwe.
<laughs>
<laughs> Zjedzę śliwkę i hopie i koks.
No i zaraz mu się kasa
Dokładnie.
powiększy, sakiewka mu podrośnie.
<laughs>
<laughs> Czekaj, może zobaczę, czy nie ma tej elitki, bo tutaj zawsze kusza, niby kusza unikat, ale na małym levelu można się nieźle wzbogacić, a ja taki trochę bidaczek jestem.
Spoko. Ja odejdę dalej, żeby nie było wbicia w grupie, bo będzie zresztą.
No, są dwie osoby, to nie ma sensu nawet stać koło tej elity, jak są dwie osoby, bo i tak macie taką szansę, że ją ubijecie.
Dobra, to ja tutaj czekam. Dokładnie.
A ona się też tak, ona się tak jakby respi niby krótko, a to tak się przedłuża. Pamiętam, mój kolega stał cały dzień, nic mu nie lotło, stał 12 godzin, nawet unikatu, same zwyklaki.
O lol.
I postanowił, że na takiej elicie nie będzie stał, tylko postanowił, że będzie stał już na elitach drugich. Czemu ja cię tak wyprzedziłem, to jakoś tak się zatrzymałeś, czy co? Bartku jesteś? Chyba Bartka mi odcięło, bo się chłopaczyna rozłączył. No i ta mapka się tak ładuje, <laughs> że się nie ładuje praktycznie. Oczekiwanie na margoextend.net. No dobra. To mamy lisza, tak sobie podbiłem do góry. No i hoj się wylogował. Pewnie ma problemy z internetem. No cóż, najwyżej nas potem dogoni. Później na niego poczekamy. Tu mamy kogo? Via. Klikniemy. Brak Herosa, czyli Karmazyna tutaj raczej nie ma chyba. Jeszcze stoi tam gdzieś dalej, czekajcie. Odbiorę.
O Jezu, chyba odmówiłem. No czemu żeś ty się rozłączył?
No bo mi neta zlagowało.
No ja już jestem w liściastych rozstajach, nie wiem gdzie ty.
Dobra. Ja zrobię cięcie, muszę dobrze, już jestem po krótkim cięciu, bo neta mi rozłączyło i komandosik już też zadzwonię do Skype'ie i już jestem, ty komandosik, gdzie już jesteś teraz?
W liściastych rozstajach czy jakoś tak, bo mi się przejęzyczyłem.
A ty nagrywasz dalej?
No bo nagrywam, co ja będę.
Dobra, spoko.
Myślałem, że musiałeś wyjść czy coś.
Nie, mi neta rozłączyło, człowieku. Myślałem, ja tak nagrywam, nagrywam i nagle dup. Nie słuchajcie, mówię, że komandosikowi neta rozłączyło, patrz, a tu mi neta rozłączyło.
<laughs> XD.
Dobra. Idę, już idę. To czekaj na mnie tam w liściastych.
No dobra, to już przejdę do sosnowego odludzia.
Okej.
A siema GZ 200, dziękuję. Jesteś na filmie.
<laughs> O Jezu. No ogólnie do Grabar to ja tam chyba będę bił to wszystko solo, bo ty tam nie, w sumie nie podniesz, na pewno nie podniesz. W sumie na tych, na D, na...
Co to wprowadzi jakiś Hamarida for...
To jest E2, ale jeśli nie da bić. Takie drzewo fajne.
Jeśli nie da bić, tak, ona ma, to jest dwójka, już mnie doganiasz, chłopcze. Drogi.
Tak nie masz szans, zaraz cię wyprzedzę. No tak.
Chyba z dopalaczem.
Mhm, mówię ci. Aksymum. Ostry dopierdalaczu, patrz, już cię mam. Już prawie ja.
Prawie, czyli...
Prawie już jestem w Sosnowym.
No, mi się trochę mapka loguje. Wolę poczekać niż nawalać w F5.
No.
Bo jak poczekam, to i tak z taką prędkością się naładuje, że... Dobra.
No i jesteśmy już w Sosnowym odludziu, tu jest jaskinia. Pokażę wam teraz.
No to górskie pantery, a pojedziesz spokojnie górską panterę na zwykłym śpiechą.
No, chłopie, na szybki, by nawet mi 1% nie weźmie.
No to co, pierw idziemy na Leszy, czy idziemy pierw do... Chyba na Lesze, chodź pierw.
To chodź na lesze, pokażemy im lesze.
Ja chyba będę jako, nie wiem, podróżnik tam się patrzał. Bo może mnie...
No ja cię nie będę, bo ty padniesz, ja będę bił je solo.
No może te Lesza, te... Mi ona może ściągnąć na krytyka, więc... Ja nie chcę ryzykować, bo to potem będzie cięcie, nie cięcie, a mi się nie chce taki kawał znowu tutaj wracać. Bo kamieni teleportujących tutaj nie mam, muszę sobie po prostu je zakupić, może mam...
Dokładnie.
O, mam jeden, oj, nie zauważyłem. Do Ithan.
Gdzie masz TP? Tu macie jaskinię z leszami, zapomniany święty Gaj się nazywa.
Do Ithan. Na szybkiej powinieneś jechać, tak?
No w sumie dam to na turową dla pewności, tak, ale na pewno pojadę i. No,
Tu będziesz miał wolne pewnie. O, wolne masz. Tu nawet taki exp nie jest najgorszy, szczerze powiem.
no spokojnie pojadę, daję na szybką.
A tu też heroiki wylatują z leszy, tak?
Nie, unikaty tylko. No nawet mi zabrały mi 2%.
A ty dawaj, jak taki pros jesteś, to możemy walić. Tam najwyżej zginę.
No ja tam tylko 6 heroików z wełnica tam.
Ach, prosie, poczekaj.
Dobra, spoko. Ja tutaj zawsze, znaczy na początku na zgrania z mnie tu expiłem. Na...
Dobra, to taki pros jest, że wiesz.
Tak, tak.
Buty może nam poczyścić.
<laughs> Zamknij się już.
Czekaj, z dwójką to może być problem.
Co ty?
No a tam, kif to.
We mnie nie wierzysz?
O Jezu, Jezu, ej Dolan, taki to...
Przecież tu jest...
Ej, no czemu my bijemy inną?
O fuck! Padasz. <laughs> Ja leka nie mam. Czekaj, dobra, nie padniesz.
Nie masz leka?
Nie wiem, porąbało cię.
Ja! Myślałem, że leka masz, Dolanie.
O, dobra, to ja to biję sam. Odłączam grupę. Ale jaki fart.
Dobra.
Co ty? Ja nie mam leka.
No.
Na łukach do nie mam leka. Jedynie na orlicę, no nie. Ale nie mam teraz łuku na orlicy nawet.
Dobra. A kiedy ostatni raz biłeś orlicę?
Ostatnio z tydzień temu. No ogólnie będzie teraz mało gram. No ale teraz tego.
Weź tą dwójkę sobie zbij trochę po ekspisz.
Co to ja nie chcę tu expić, ja nie będę teraz bił już tych dwójek, bo...
Zobaczymy, co tam dalej się znajduje, bo tu nie ekspiłem, nie bywałem. Ale tak, żeby przyjść, nie przyjść, ile to się respi 10 minut na minutniku mi pokazuje. No masz tu... A dawaj pokaż koksie, czy z trójką dasz radę na luzie.
No ja na czwórką dałem, ja strój... Gdzie jest ta trójka? Ja czwórkę na szybką pojechałem.
Tu masz trójkę.
Wydawaj, na auta jadę.
No na filmie sobie poglądam. Ile zostało ci procent?
99.
No, ty masz ładne jak to. Tu będziesz miał dwójkę i dwójkę zapewne.
Czy... Nie chcę bić wszystkich, bo ja tutaj nie chcę expić, rozumiesz? Muszę zostawić tego pala na 6-2. Niedługo podwyższą cenę obniżenia tego expa, no to wiesz.
A podwyższą? Podwyższą? Bo ja coś słyszałem, że mają w ogóle zlikwidować.
No. Nie, będzie obniżone, dobra.
No to co, no to tutaj macie jeszcze wieczornicę. Macie tutaj jeszcze wieczornicę. Czekaj, teleszy automatycznie atakują.
Dobra, ja sobie ubiję tą tę wieczornicę, czy tutaj o... Jakby mi hero lotło na filmie, to było ładne. No to widzicie, nic mi nie rotło za bardzo. No to teraz co, idziemy na komandosik na Demilisza, tak?
No, możemy iść.
No to dawaj, lecimy.
Ja tam są, poczekaj, jeszcze pokażę widzom taką jedną jaskinię, bo chyba i tak ci się nie spieszy. Mi się też nie spieszy, więc mogę wam jeszcze pokazać przy okazji sobie coś tam podekspię.
A na jaką jaskinię?
Hoj teraz będzie obserwował, jak ja ekspię.
A jaka to jest jaskinia?
Tam gdzie są takie pająki, wiesz, zaraz ci pokażę.
A pokładnik. Mogę podać na Demilisza.
Przecież
Pokątniki, pokątniki, ale tam jest jeszcze chyba inna jaskinia.
weź, po co na tamten jest jak ten, jak możemy iść od razu tam na... Po drodze na Demiliszę.
Ale chcę pokazać jeszcze jedną jaskinię, słyszysz? Bo od razu, po prostu nie chcę robić dwa filmy o tym samym, bo to tak...
No dobra, jak chcesz.
O Jezu, weź się zabij tego lesza, bo zaraz w niego wejdę.
Nie, nie, nie. Spokojnie, nie denerwuj się.
Tutaj nawet można sobie ładnie ekspić. No.
No to i spoko expi.
Wieczornica sama nie atakuje, tak?
Nie, nie, co ty.
Bo tutaj mają ludzie problem, żeby przejść po prostu do Tuzmar po miksy, po różne tam rzeczy, bo leszy sama atakuje i zabija. Nawet nie patrzy.
Tylko ogólnie to będziesz wrzucał to kiedy? Dzisiaj w nocy, tak?
No czekaj, no chodź za mną. Gdzie ty tam lecisz?
No to są.
Ja chciałem jeszcze iść tutaj na górę, gdzie są podziemne rozpadliny, piętro drugie. Tam chciałem wejść jeszcze do tej groty, czekaj. Te pumy to se porozwala je.
Gdzie masz?
Czekaj, tamta...
Ale tam są, ale w podziemiach są przecież impy.
Nie, tam mi się wydaje, że są pokątniki.
Nie, tam są impy, na 100% tam są impy. Pokotniki, chodź, zaprowadzę do pokotników.
Ale no to chodź ze mną na chwilę. Chcę zobaczyć, co tam jest.
No. No impy, impy. Przecież tam chodziłem.
No to zobaczymy.
Na zemnie tam chodziłem niedawno na impy.
Ja pamiętam, nie wiem czemu, ale mi się coś tam myli, że taką ekspiłem. Czekaj, jeleń szlachetny se gubi, z niego jest mięsko fajne.
No.
O, akurat mi rozła.
I ogólnie właśnie, jeśli chodzi o SG, to dzisiaj nagrywaliśmy SG, ale on coś słabo szło, jak będziemy mieć jakąś wenę, to jak nam będzie dobrze szło, to wtedy wrzucimy SG.
Powiem wam szczerze, że graliśmy na takim serwerze, co żeby się połączyć, musiałem czekać pół godziny. I tak szczerze mi się to trochę tak znudziło. Czekanie pół godziny, żeby się połączyć, bo było ciągle 105 osób. Klikałem, niby było 104, a...
Ale to z PandaCraft, no tutaj masz pokotniki, ale no tu są w początku pokotniki, ale potem są impy.
No i co mówiłem ci, że to są pokątniki?
Dobra, ale tam tutaj nie ma takich grupek, a tam koło Demiliszy są większe grupki typu pokotników.
No jakiś idiota wybija, no to nie ma grupek.
No to dawaj tam na tamte.
No patrz, patrz jak tu się ładnie expi, ja nie wiem, czy on chyba daje radę na farcie. Tam chyba dalej są pszczoły.
No to co? Jak przyszło tam dalej. Czekaj, ktoś ze mną PvP.
A jakiś...
Trzeci, no to dobra, wal. Koleś to PvP ze mną, dawaj, to dla mnie przyjemność, to chociaż PH sobie robię.
Nie zobaczę. A mi się śmiał, jakby cię zabił.
Walisz.
Ta pewnie teraz ek musi znaleźć.
A.
Na forum. Przecież tutaj nie wolno, idioto.
No wiem, no to mówię mu co są.
<laughs> Jaki debil. Dobra.
Dobra, wal. Dobra, wal. Miałem więcej SA od niego. Spoko, on jest tamcem, ja falem. Aha, widzę, że jest bardzo mocny.
O.
100% mam dalej, o 37.
Nie, niezłe grupki są. O, czekaj, wbijemy tego, żeby sobie tam mówił.
Dobra. O.
Nie, ten mak nie ubije moim zdaniem.
Wygrałem. 63 PH, bardzo ładnie.
A ile <laughs> ten mak pada tutaj.
O kurwa, przesuw.
Wow, jakie ładne ek ma. Nie no, ładny ek musi mieć.
Kurwa się drą u mnie. Sorry za to, jakby ci słyszeli.
Tam taki ten gościu miał ładny ek, pokonał dwa pająki. Mak, ładny ek musiał mieć. Ja też bym pokonał tam.
Nie, no to jest mag, jak mag ma dobre umiejętności, to chłopie.
Mak niższy przy dobrych umiejętnościach, ale przy dobrych. Bo jak ma słabe umki, to on to jest taki dupny.
Mhm. No jak mag jest słaby, ma słabe łumki, to chłopie, to jest taki największy, gorszy niż tanc. Ej, słuchaj, no to idziesz, ty ten.
No wbiłem do tej groty, żeby pokazać, Boże, co ci się tak spieszy.
Bo kogoś trzeba, bo ten Krzysiu mi pisze, jakie ma bo się zdziwił, że wygrałem z nim.
A sprawdź sobie jakie... O Jezu, jakie.
On kiedyś był u mnie w klanie, czekaj, sprawdzę sobie mu adres, nasze zdobycze.
Dobra, czekajcie, ja stąd wypadłem na razie, bo...
Dobra, to nie będę patrzył.
Widzieliście, był tu dobry expa, a ja tam... Wojem wojem mi się jakoś słabo źle się mi expi na łowcach.
No.
Co ja na łowcy wojem się źle expi.
No, bo to jest ogólnie dobre nawoje, a jeszcze jak mają te potiekę, mają chyba truciznę, więc chłopie, to jest zaraz dwa.
Trutkę. Trutka jest pod VP zabójcza.
Dokładnie. Dobra, dawaj szybko, szybko. Bo ja też nie mogę długo nagrywać, mówiłem ci, bo chłopie, to będzie się wrzucało wieki.
No już idę. A ile ci się wrzuca taki film 20-minutowy?
20-minutowy z kilka godzin.
Ja się dziwiłem zawsze, że tak mi się wolno wrzuca <laughs> na niektórych przykładach. Widzę, że mi się szybko wrzuca.
Chłop. Człowieku, jak mi się wrzuca, ja mam takiego neta, że mam taka, znaczy do grania ogólnie na SG nigdy nie mam lagów na żadnym serwerze Minecrafta, ale do wrzucania, ale nie wiem, to też chodzi o to, że mam słaby, mam tylko 2,5 giga RAMu i mam procesor średni, bo mam tylko 3,01 GHz.
No, jakbyś zobaczył moje statystyki komputera, to byś chłopie o nie miał.
A ja będę miał nowego kompa z procesorem Intel Core i5, więc chłopie, będę wymiatał.
A mi tylko 7, no nie, o Jezu, Jezu.
Co ty pierdolisz? Źle poszliśmy.
No mogę, czekajcie, o Jezu, internet wam włączyłem, sorry.
Masz i7?
Czekajcie, włączę w komputer, no i patrzcie, właściwości. Na filmie sobie zobaczysz. Intel Core i7, 3,4 GHz, 12 RAMu.
Ty jesteś... Ja... 12 giga RAMu?
No.
Jaki ty jesteś cheater? Chłopie, to...
No wiem, niższy system.
Ale ja będę miał tak, ja będę miał 8 giga RAMu, Intel Core i5. Kartę graficzną jeszcze nie wiem, ale prawdopodobnie GeForce'a któregoś z 600 series, ale nie jestem pewny, czy nie kupię Radeona 720 HD, bo Radeon wydaje mi się, że jest... Możecie się z mnie śmiać, ale Radeon wydaje mi się, że jest lepszy, jak się kupi drugiego. Dobra, dawaj, dawaj.
No ja nie wiem, miałem GeForce GTX 560 Ti podkręcona.
To masz... O kur...
Bo 560 jest taka standardowa, ta jest jeszcze podkręcona fabrycznie. Do której ty groty wbiłeś?
Ale ja będę miał...
Bo tutaj jest jedna mniejsza.
Ja jeszcze żadnej. Idź na dół, idź na dół cały czas.
No ja jestem tutaj przy jeleniu, właśnie sobie dwóch jelenie, dwa jelenie zbiję.
Oj, akurat dwa mięska i 100%. Ja wbiłem do groty Gerden, chociaż idzie się do tej drugiej.
Czekaj.
Tu są chyba galarety czy coś w tym stylu, jak pamiętam.
Dawaj teraz do podziemia rozpadliny.
No to są galaretki.
Nie, Rachmowa jaskinia, Rachmowa jaskinia. Ja już tam idę, już zapylam.
No i już idę, no ja tylko wbiłem, żeby pokazać, że to są galaretki.
Już.
Rachimowa jaskinia piętro trzecie, tam się właśnie... Są takie skrzynie ze skarbem i nie dajcie się skusić, bo jak bliżej podejdziecie, to one was rozwalą, bo to 112 level, czy jakie tam.
No. Dokładnie, tak ja to kiedyś wpadłem na chyba na 80 którymś. Na nią.
No dobra, ja już zaraz będę wchodził na piętro czwarte, a tutaj chyba mi się wydawało, że tutaj kiedyś było wejście.
No, było z drugiej strony wejście. Nawet chyba Piór to nagrywał, nawet Piór to chyba nagrywał, tak mi się wydaje.
No zmienili.
Ten, no, nagrywał ostatnio Piór groty w systemie odliwiu. I słuchaj, czekaj tam na nie, żebyśmy szli razem, a nie, że ty sobie zajdziesz, będziesz na wiesz.
No dobra, dobra, Bartku.
Zaatakuje cię Deminisz i padniesz, bo jesteś ciota. Ja tam ubiję wszystko i wiesz.
A ty <laughs> ciota, dawaj PvP na klasiku. <laughs>
Spoko, ja tam ty tropem. Dobra, Rachmowiec.
Dobra, i tak mi się tak wolno przez te dodatki ładuje, że mogę chwilę na ciebie nawet poczekać. Widzisz, jaki dobry jestem.
Dobry jesteś.
Moja dobroć nie zna granic, moja łaska nie zna granic, tak.
Twoja głupota nie zna granic.
<laughs>
Dobra, ja już tutaj już bijam. O, i pokażę moim widzom, zaraz mam w trzeciej torbie 42 miejsca. Patrzcie się, co tu jest. Widzicie to? To jest bogactwo.
A Vermonta spokojnie mi rozwalił.
Fermonty na lajcie. Te z tymi... Najgorzej z tymi zielonymi, bo one truty walą. A też są takie słabe. Znaczy, też jest słaby jak zawsze, więc...
Ty jesteś słaby, nopku.
Dobra, nie bij.
Ja sobie przyjdę poekspić, bo tutaj na Vermontach lepiej idzie. Bo na tych myszkach to się bałem, że nie dam rady.
Ale tylko, że... Dawaj tam na prawo, są ubitych dwóch, 6, 4, 6, 2. Chociaż nie wiem, czy ty nie padniesz na nich.
No, chyba ty.
<laughs> Nie wiem. Zobaczymy. Uwaga, komandosik. Tego najpierw bij tego 6-2.
A nie 6-4?
Nie, 6-2 najpierw biją, walił truty.
O Jezu, padnę.
No jaki to jesteś troll.
Padnę.
Ja. Pomszczę cię. Padniesz? Nie.
Padnę.
Ile procent? O, jaki to jest...
Padłem.
To co, robimy cięcie?
Aj, fuck.
Co robimy cięcie, czy nie?
Nie, daj mi spokój, będę od ciebie kręcił. I tak jesteśmy już praktycznie przy celu.
No to dobra, no to...
20% cholernikowi zostało.
Tak więc jak chcecie, oglądacie u Komandosika, to jak chcecie obejrzeć dalej.
No to przejdźcie do Sobola za to, że wtedy ja cięcie zrobiłem. No to wtedy jak ja cięcia nie robiłem, więc Sobol przez chwilę nie nagrywał, to teraz u Sobola dokończcie.
No, dokładnie. No to idziemy sobie też przez tą jaskinię rachmową P4 i tutaj już wchodzimy zaraz do wąskiego.